Ale dziś na całym świecie swoje święto obchodzą kobiety wyjątkowe. Lubią szybką jazdę i wielkie emocje. Mowa oczywiście o motocyklistkach. Swoje święto w kalendarzu zapisały już 5 lat temu.
Niestety nie znamy się wszystkie jeszcze na tyle, ponieważ to dopiero zaczyna się rozprzestrzeniać wśród kobiet, ponieważ wcześniej kobiety jednak bały się, bo słyszały, jak to tak kobieta na motocyklu, kobieta to do garów.
Ale im, zwłaszcza dziś, bliżej do dwóch kółek niż kuchennego galimatiasu. We wszystkich zakątkach świata i na wszystkich kontynentach uczciły ten dzień motocyklową przejażdżką. W Kielcach towarzyszyli im też mężczyźni.
Bardzo dobrze nas postrzegają na motocyklu. Wręcz można powiedzieć, że cieszą się, gdy kobieta z nimi jedzie.
I dodają, że podobnie jak w polityce, kobieta na motocyklu łagodzi obyczaje.
To wnoszą, co każda kobieta wnosi do każdego innego środowiska, czyli co? Wesołość, przyjemność, zabawę.
Dlatego cieszą się, że pań na motocyklach jest więcej niż jeszcze kilka lat temu. Część z nich przygodę na dwóch kółkach zaczyna w kieleckich szkołach jazdy.
Już od dawna chciałam jeździć na motocyklu, no i trzeba było od czegoś zacząć, więc zaczęłam od kursu prawa jazdy.
Bo to, jak mówią nauczyciele motocyklowego rzemiosła, wyjście najbezpieczniejsze, ale i czasochłonne. Z Elką trzeba wyjeździć minimum 20 godzin.
Zdwojona czujność na motocyklu musi być wykazana przez osobę kierującą motocyklem i poza tym to jest czysta przyjemność.
Tym większa z uczestnictwa w motocyklowych zlotach, a ten w Kielcach już w najbliższą niedzielę.